Dobra, żołnierze, jedziemy!
Kopać. Ale musisz kopać.
E, no jak te siłacze?
Trzy, cztery.
Może białeczko wam polać? No to tam kierownik właśnie budowy pokaże, jak to się robi.
Dawaj.
Siada na tym, dobra.
No. Dobrze, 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 kierownik, dawaj, dawaj, kierownik, dawaj, motywacja.
No, musisz mnie... Wy...
Jeszcze raz.
Dobrze, jest,
Dawaj.
Jeszcze dwa.
kurwa.
Czuję, powiem ci, czuję taką pompę, że mam iść rozebrać się.
I poprzypinać się, aha.
Patrzcie na to poświęcenie, co tutaj się
No zobaczcie,
Zobaczcie.
stało.
widzicie, to jest buty do wyrzucenia.
Tutaj...
Według mnie naprawdę Adrian pokazał totalną siłę, szczególnie właśnie w takich warunkach, co naprawdę i tak wielki szacun tutaj ode mnie.
No, dzięki wielkie.
Także...
Siemaneczko, siemaneczko, słuchajcie, to mi przyjeżdżają ekipa, dokładnie nie wiem jaka, nie wiem co i jak, po prostu są takie, ja w transporcie niczego nie dowiedziałem, no nie dzwonią wczoraj do mnie, czy jednak będziesz miał, Adrian, czas w tym tygodniu. Mówię, słuchaj, w, w poniedziałek nie będę miał czasu, ale we wtorek jak najbardziej. Dlatego jak coś to wpadajcie, będę w Legnicy się pauzował, jedenastkę dekręcił, więc na spokojnie możemy coś podziałać, no nie? I przyjeżdżają do mnie na, na challenge, ale jaki to będzie challenge, co tu będę robił, to ja nie mam pojęcia, no nie? W takim razie ja idę po wszystko podpinać, poogarniać, rozpoczynam właśnie w tym momencie pracę. I jakąś godzinkę, półtorej sobie poświęcimy na wspólną zabawę, wspól, wspólną pasję, wspólne trenowanie. I co? Później idziemy dalej w trasę, no nie? Tak to właśnie wygląda. Ja mam rozładunek, załadunek, zmiana sześćset kilometrów i będę miał ala nockę gdzieś do drugiej, do drugiej, no tak do trzeciej, do trzeciej rano będę pracował. Chciałem pojechać po naczepę, no ale słuchajcie, jest teraz jeden na plusie z tego co widzę, albo dwa na plusie. No i wiadomo co się dzieje, tak? Jak, jak był śnieg, to normalnie człowiek podjeżdżał, wiadomo, kopał się, ale jakoś wyjechał, wjechał, a w tym momencie samym koniem po prostu stanąłem na płaskim i nie mogę ruszyć. <laughs> Ale wiem, że już ekipa do mnie przyjechała, co mamy zrobić wspólny trening i ten challenge, więc słuchajcie, idę po nich, żeby mi pchali ciężarówkę. No co, no jajca chociaż, no nie? <laughs> Kurwa. Będą mieli teraz challenge, o, w ten sposób będą musieli pchać ciężarówkę pod naczepę, pod tą naczepę muszę się podstawić. Wszystko pospinać, a w tym momencie, jak wcześniej mówiłem, no nie idzie nic zrobić, nie idzie nic zrobić. Ta temperatura, więc zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko topnieje, błoto się robi i automatycznie to są najgorsze warunki właśnie do jazdy, jak masz taki, wiadomo, w parking wjedziesz. Bo jak jest śnieg, to zawsze jakoś pojedziesz, a tutaj to widzicie, co się dzieje. Idę po chłopaków, będzie, będzie pchane, będzie pchane ciężarówkę. Dobra, żołnierze, jedziemy!
Kopać. Ale musisz kopać.
E, no jak te siłacze?
Trzy, cztery.
Może białeczko wam polać? Czekajcie na bujanego.
Do mnie ruszą.
Damy radę? Ale to ostatnio kierowca sam mnie wypychał. <laughs> Dawajcie, panowie! Jeszcze trochę, jeszcze! Panowie, jak idzie?
Ciężko, ciężko, ciężko.
Ciężko? <laughs> Widzicie.
To tam w jednym kole ci tylko weszło.
W jednym kole weszło, no.
A jakby go wziąć troszeczkę ten, podkopać coś?
Łapać. Poczekaj. No i dobra, to zabieramy chłopaków w takim razie na siłownię, no nie panowie?
Tak jest.
Jedziemy.
<laughs> Idziemy z ekipą na siłownię, pomogli, popchali. To w takim razie trzeba się im odwdzięczyć dobrym treningiem, no nie? A teraz ja posprawdzam chłopaków z kalisteniki. <laughs> Jak tam panowie? Zobacz.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale myślę, że coś tam damy radę.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Będzie.
Chłopaki, będzie, dawaj, dawaj byku, to rozgrzewka dopiero.
Dobre.
<laughs> Dobra,
Dobra.
Ja dodam, że ostatni raz na wolnych ciężarach trenowałem.
to teraz
Wiem, że to już takie nudne, nie? Że się mówi dwa lata temu, trzy lata temu, cztery, ale tak naprawdę cztery lata temu trenowałem ogólnie na siłowni, tylko sama kalistenika, także dla mnie będzie kozacki trening, nie? Hardkorowy.
to wjeżdżamy. To zobaczcie, nie będzie lipy, to będzie hardkorowy trening. Wjeżdżał. Dawaj, dawaj byku. Dobrze, dobrze.
Nie, no siła jest.
Nie, kolega widzę sobie na dobrą trzyma. Dobrze jest, dobrze jest. Ja to po ciężarach ćwiczę. Oni się sprawdzę z kalisteniki, teraz ja ich sprawdzę z treningu siłowego. <laughs> Jadą barki dzisiaj, hardkorowy trening barków. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie lipy. Nie będzie lipy z chłopakami.
Fajnie.
Po wszystkich max sprawdzonych bierzemy się za naprawdę za fajny trening. Bareczki bez lipy. trzydzieści trzy kilogramy na hantelku. Jedziemy z tematem. Pyk.
Nie no, jest siła, naprawdę.
Easy. Pełna kontrola.
Dobra, tu kolega już idzie na grubo, na grubo idzie. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Elegancko, elegancko, panie. Kuźwa, jest siła.
Stabilizacji trochę brak.
dwadzieścia trzy kilogramy na stronie, no to już jest dobrze jak na jego wagę. Ile ważysz?
Teraz koło sześćdziesięciu pięciu.
O, to naprawdę jest do, do, dobry już wynik. Jak on nie w ogóle nie ćwiczy siłowo, jest naprawdę dobrze.
Nie technikę i w ogóle jak to się robi, nie? Bo
No to nam kierownik właśnie budowy pokaże, jak to się robi.
Dawaj.
siadam na tym, dobra.
No. Dobrze, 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 kierownik, dawaj, dawaj, kierownik, dawaj, motywacja.
No, musisz mnie, wypnij, wypnij mi, wypnij mi.
Czekaj, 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 uwaga.
Dwie ręce, dawaj, trzy,
Ja w tym nie
Trzy,
cztery.
biorę udziału.
cztery, hop, dawaj, jest, mocno, jest.
Jest kierownik, jest, moc, kuźwa.
Powoli w dół, hop, jeszcze raz. Hop.
Dobrze, jest,
Dawaj.
Jeszcze dwa.
kuźwa.
Jeszcze dwa.
Lightweight?
Jest.
Jeszcze raz.
Jak się pierdolę.
Dobrze jest, kuźwa.
Dobrze jest.
Jest. Wiecie, to jest właśnie kierownik budowy.
No, mówiłem na barki.
Nikt takiego ciężaru nie trzymał i zobaczcie, jak daje radę.
Dawaj.
Daj, byku, dawaj, dawaj. Utrzymanie, dobra?
I powoli, stabilizuj.
Kontrola. Jest dobrze. Jest, kuźwa, moc, byku, idziesz jak zły. Dobrze, dobrze.
Trzeba było dołożyć więcej ciężaru, to lepsza stabilizacja od razu.
Dawaj. Dokładnie, no nie? Bo stabilizacji, nie? Bo ciężaru mu brakowało.
A!
<laughs> Dawaj, dawaj, byku, dobrze ci idzie, kuźwa.
Chcę.
I działamy. Pyk, przytrzymanie lekkie i wolne opuszczanie. Jeden.
Tak jest.
Dwa.
Zrób Adriana jeszcze, jak będzie Adrian robił, to też jeszcze przekręcił jeszcze raz, dobra?
Przytrzymaj, przytrzymaj trochę. I dobrze.
Żeby...
Przytrzymaj lekko, elegancko. Nie no, barki ma silne. Ja byś po prostu chciał, o, kubek wody, ty barki mega angażujesz, no nie?
Aha, dobra. Robię pierwszy raz, powiem ci.
Dawaj, no.
Nie aż tak wysoko.
Ba bardziej, bardziej na prosto trzymaj. No. O.
Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
O, prawie dobrze. To byś tak bardziej, o, widzisz, w ten sposób robić.
I Pepek robi dalej tak samo.
Okej. No dobrze jest. Dobra, dawajcie panowie.
Akurat nie zdążyłem ci.
Teraz wy.
No, to...
Przekręć sobie w, to, w drugą stronę, w drugą stronę, w drugą. O, no i dawaj. I tu, widzisz? Tu ci będzie fajnie pracował, widzisz? O, pracuje ci.
Mhm.
Elegancko, panie, o to właśnie chodzi. O to chodzi, byku, o to chodzi. Jak masz siłę, to przytrzymaj lekko w górze. Elegancko. Dobrze, kolego. Staraj się nad łokcie bardziej do mnie. Jak dasz radę, no nie?
Okej.
Chodzi ręce tak. Przymarzło, no.
No popatrz.
Patrz, panie, widziałeś, kurwa. W śniegu wszystko będzie. <laughs> Dobra. Działamy statycznie w serii łączonej. Huh, i lecimy.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got
Huh. Jeszcze kapturki sobie podziałamy. I co? I trzeba w końcu się za robotę trochę, no nie? W trasę pojechać, bo przede mną jeszcze sześćset kilometrów i taka ala nocka, gdzieś do sześciu będę pracował. No i ostatnie czynienie na kapturki zrobione, kolega się kończy. I tak dzisiaj wyglądał szybki trening barku. Znaczy szybki, nie szybki. Jakby pompa, dobra?
Super, naprawdę bardzo fajne, jednak wolne ciężary dawno mi nie były, więc weszło na... Ale czuję, powiem ci, czuję taką pompę, że mam ochotę chyba iść, rozebrać się.
Petarda. I poprzypinać się, aha.
Patrzcie na to
No
No
poświęcenie, co tutaj się
zobaczcie,
zobaczcie.
stało.
widzicie, to jest buty do wyrzucenia.
Tutaj chłopak na robotę przyszedł zrobić przy tirze, prawdziwy mechanik.
Tak jest.
Mechanik się trafił.
Zobaczycie na tym, na filmie, jak przyciągaliśmy tira, nie? Tam to nie pokażesz, to beczka była, ale fajnie.
No, dokładnie, no. No to jednak są warunki. Kolega myślał, że to będzie siłownia normalna, no ale się przeliczył troszeczkę. <laughs> Myślał, że ja tu nie wiem, będziemy się ćwiczyć gdzieś, wiecie, ładna siłownia, pojedziemy, a tutaj nie ma miękkiej gry. Nie ma miękkiej gry cały czas, no nie? Dobra, moi drodzy, teraz przystępuję do challenge'u, ale zobaczycie na jego kanale. Jaki to był twój kanał, byku?
Darek Woś, Caliathletics. Zapraszamy, sprawdzimy Adriana w elementach kalistenicznych, zobaczymy, jak sobie radzi z masą własnego ciała.
Nie trenowałem tego nigdy bardziej, wiecie, ciężarki, sprawy, tematy, no ale to chłopak jeszcze testuje. Słuchajcie, moi drodzy, zobaczcie, jak teraz wyglądam. <laughs> Normalnie kierowca tira, kuźwa. I słuchajcie, słuchajcie, na jego kanale zobaczycie, ile się maksymalnie pociąga na drążku z obciążeniem na lusterku. Ile lusterko wycisnęło, wyci-, a przepraszam, wytrzymało obciążenia, jak również w dipach, ile mi to poszło. Obciążenie było naprawdę grube. Jaki był twój kanał?
Dokładnie, zapraszam, jest to kanał Team Pempek, właśnie tam będzie Max w dipie i oraz Max w pociągnięciu, gdzie według mnie naprawdę Adrian pokazał totalną siłę, szczególnie właśnie w takich warunkach, co naprawdę i tak wielki szacun tutaj ode mnie.
No, dzięki wielkie.
Także zapraszam na mój kanał, tam zobaczycie, jak Adrian sobie poradził z obciążeniem, tak?
No, dokładnie. No, bo to nowe pseudo ogólnie poszły w tym vlogu. Mechanik.
<laughs> Tak jest.
Mechanik. <laughs> Mechanik i tańcerz.
Zobaczcie, tak jest, tira robiliśmy dzisiaj.
<laughs> O, tu mamy pana kierownika z budowy. No i działa mi, słuchajcie, jeszcze otrzymałem właśnie od chłopaków kamizeleczkę dwadzieścia kilo obciążenia, można sobie zdejmować, wkładać.
Witam, witam, moje uszanowanie.
O, już mi tutaj pokazali. I tutaj były testy właśnie robione na mnie, czy to wytrzyma w ogóle, czy lusterko wytrzyma. Dało radę, zobaczycie tutaj u, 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 u ciebie na kanale, nie, u ciebie na kanale, u niego,
U mnie, u Przemka.
Uprzemka.
u Przemka na kanale. No i co tu byko jeszcze mamy, no?
No, chcielibyśmy ci tutaj w imieniu Caliathletics firmy jeszcze tak przy okazji przekazać, żebyś nie musiał trenować, bo widzieliśmy, że no niestety są trudne warunki teraz do trenowania, żebyś sobie rąk zbytnio nie brudził.
Paroletki. Aha, no to dziękuję, kur. <laughs> No, no, to dziękuję, no widzicie?
Przekazujemy ci na twoje czyste dłonie na ten moment jeszcze te oto paraletki, także udanych treningów i ja dziękuję bardzo.
No. To dzięki wielkie, no nie? No dzięki panu za wspólny filmik, za wspólne
Dzięki wielkie.
Też również dziękuję.
spotkanie.
Pozytywny wariat, naprawdę.
Dzięki wielkie. <laughs> Jajca były. Trening poszedł, bareczku, jak odczuwalne bar barki?
Odczuwalny, odczuwalny.
Odczuwalne, no i to fajnie.
Czuć, czuć będzie jutro.
<laughs> No. Jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na bieżąco i wpadajcie do na chłopaków kanały, linki mamy w opisie.
Jutro, dokładnie.
Trzymajcie się, hej!
Yo.
Yo.
Cześć, yo.